Hi, it's Chloe Dygert, and tune in to watch the TurDeTur.
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Cyklokliniki. Słuchajcie, Damian Pazikowski jest moim gościem. Witam Cię, Damianie.
Cześć.
I chcę Wam się w zasadzie to pochwalić jedną rzeczą, bo słuchajcie, po jednym z poprzednich odcinków Cyklokliniki dotyczącym odżywiania, dotyczącym dietetyki sportowej, do Damiana odezwała się Agnieszka Skalniak-Sójka, czyli jedna z naszych najlepszych zawodniczek kobiecego World Touru, z prośbą, żeby Damian ustawił jej dietę. I to, no ja uważam, że to jest jakiś nas fantastyczny sukces, że ona, że w ogóle, że tacy ludzie oglądają te odcinki i że, i że Agnieszka się do ciebie zwróciła i że zaczęła z tobą współpracę, że jest z niej zadowolona, że ma dobre wyniki. No słuchajcie, to jest, to jest fantastyczna wiadomość, także oglądajcie Cykloklinikę, bo naprawdę jest tu dużo przydatnych wiadomości i my dziś, między innymi na podstawie Agnieszki, porozmawiamy sobie o żywieniu w trakcie wyścigów etapowych, w trakcie takiego wielodniowego wysiłku.
Dokładnie tak. E, oczywiście em, kobiecy peleton jeździ krótsze troszkę, że tak powiem, te wyścigi, bo one zwykle zamykają się w siedmiu dniach, nie jak mężczyźni trzy tygodnie wielkiego turu. E, aczkolwiek tutaj też to żywienie będzie bardzo ważne, de facto będzie, bym powiedział, kluczowe po to, aby utrzymać mm, równy bądź lekko wzrostowy pik formy przez cały wyścig, a na pewno nie tak, że zaczynamy z takiego konia i spadamy na dno, bo to jest właśnie najgorsza sytuacja. Dlatego to jest mega ważne.
Widzimy to często na wyścigach. Widzimy to często na wyścigach, że nawet patrząc na zawodnika, że to po prostu cały czas idzie w dół, a przecież tak naprawdę zwykle te najtrudniejsze etapy są na koniec i tam się wyścig rozgrywa, czyli tak naprawdę to powinno iść no przynajmniej równo albo nawet troszkę w górę.
Dokładnie tak. E, Ja, współpracując z Agą, e, przygotowałem wszystko dokładnie wedle sztuki, jak powinno być wykonane. Oczywiście w drużynie Canyon SRAM jest dietetyk, aczkolwiek uznaliśmy wspólnie, że ja będę się opiekował Agą na czas wyścigu, e, z racji tego, że po prostu lepiej ją znam, bo pracuję z nią poza wyścigami, bo dietetyk w drużynie jest tylko na wyścigi, a więc jeżeli ja, nie się, ja się Agą opiekuję na treningach, w życiu codziennym, odżywianiu, to łatwiej mi po prostu jest przystosować odżywianie w wyścigu etapowym. Ale korzystając właśnie z tej sytuacji, omówimy sobie dokładnie, na co zwrócić uwagę w trakcie takiego wyścigu etapowego. Co więcej, amatorzy też jeżdżą wyścigi etapowe, trzydniowe, czasem są czterodniowe, zatem każdy będzie mógł z tego skorzystać, bo nie są to skomplikowane rzeczy, trudne czy skierowane tylko dla zawodowców.
Najpierw co? Ładujemy węglowodany?
Dokładnie. To jest podstawa i tutaj ja zwykle stosuję taki schemat, że po prostu ładowanie odbywa się dwa dni przed pierwszym etapem. Dzień przed to jest zwykle wprowadzenie do wyścigu przez zawodników, więc oni nie mają tam jakichś ciężkich treningów. Raczej wydaje mi się, że jest też mniej zgrupowań niż u mężczyzn, więc dziewczyny po prostu jadą, żeby też się zbliżyć do siebie, poznać się, przyzwyczaić się do siebie, szczególnie, że te składy się różnią na różne wyścigi. Więc ładowanie węglowodanów to podstawa. Ja zwykle staram się to tak zaplanować, żeby jeszcze w Polsce Aga zrobiła ładowanie, na okres transportu nie musiała sobie zawracać tym głowy, a już pierwszy dzień wyścigowy zaczynamy budować niemalże od podstaw. Ładowanie już omawialiśmy, do dwunastu węglo-, gram węglowodanów na kilogram masy ciała, to jest podstawowa rzecz, przy niższym udziale tłuszczu i białka. Kolejny dzień jest lekkostrawny z ograniczoną ilością tłuszczu i potem już wchodzimy w cykl wyścigowy, czyli to, co sobie właśnie teraz omówimy.
Ale przy ładowaniu też płyny mają znaczenie.
Tak, bardzo ważne jest to, bo jeden gram węglowodanów potrzebuje cztery cząsteczki wody, żeby się przyswoić. Zatem cztery razy więcej de facto wody powinniśmy spożyć i to też wiele osób o tym zapomina w trakcie wyścigów, pijąc napoje bądź jedząc żele bardzo skoncentrowane, że ich nie popija. Więc jeżeli ich nie popijasz, to raczej nie będzie z tego energii.
No to jedziemy na wyścig.
Jedziemy na wyścig. Najważniejszy jest właściwy bilans energetyczny każdego dnia. Musimy pamiętać o tym, że tak, w trakcie takiego wyścigu jest szał. Dużo rzeczy się dzieje. Jest przed etapem śniadanie, zbieranie się już bezpośrednio na wyścig. Oczywiście za zawodników cały staff za to odpowiada, wszystko przygotowuje, no ale ci zawodnicy muszą się po pierwsze stawiać na prezentacjach, na podpisach, rozgrzać się odpowiednio, pamiętać o tym, żeby zjeść. Czasem wyścigi są o trzynastej, czternastej, nawet o dwunastej. Przy godzinie dwunastej ja już zalecam jakąś przekąskę, czyli śniadanie, przekąska i dopiero wyścig. Musimy pamiętać o tym, o właściwym bilansie energetycznym, tak żeby nie wychodziły deficyty, a nawet był nadstan tej energii z racji tego, że nie zniwelujemy tego niedoboru na wyścigu, bo to są bardzo duże obciążenia i musimy pamiętać o tym, żeby zawodnik w pewnym momencie nie dopadł go taki bardzo duży deficyt energetyczny nakumulowany z kilku dni, bo to po prostu spowoduje bombę i tak to się skończy. O kilku zasadach niemalże powinniśmy pamiętać, komponując takie odżywianie bezpośrednio na wyścig. Po pierwsze, musi być odpowiednia ilość białka. Ja tutaj i tak zakładam około jeden przecinek pięć grama na kilogram masy ciała. Tłuszcz ograniczony przynajmniej do połowy, tak jak zwykle u mnie jest to trzydzieści procent energii z całego jadłospisu, redukujemy do dwudziestu procent, troszkę mniej.
Troszkę z niekorzyścią może dla układu hormonalnego, no ale dobrze wie, że takich kilka etapów nie jest korzyścią dla układu żadnego organizmu, bo to są po prostu codzienna walka. Szczególnie jeżeli mówimy o peletonie kobiet, bo u mężczyzn jest trochę większe wyrachowanie. U kobiet jednak na tych etapach są walki po prostu. Reszta węglowodany. I to jest klucz, żeby te węglowodany były. I teraz planując takie odżywianie, musimy pamiętać o tym, że zawodnik nie jest z gumy, żołądku nie ma z gumy. Zatem e, rozpisywanie mu ziemniaków, gdzie na przykład sto gram, sto gramów ryżu to jest czterysta pięćdziesiąt gram ziemniaków, nie ma większego sensu, bo on będzie musiał dużo więcej zjeść. On je bardzo dużo produktów, bardzo dużo energii. Ostatniego dnia Aga powiedziała, że czuje się jak balon po prostu, że zaraz wybuchnie, więc e, po całym wyścigu zrobiliśmy sobie kilka luźnych dni po to, żeby odpoczęła. Ale bardzo ważne jest to, żeby po prostu tych węglowodanów było w bród. Ile? Ja przyjmuję, że nawet do ośmiu do dziesięciu gramów na kilogram masy ciała trzeba tych węglowodanów przyjąć w ciągu dnia, licząc z koktajlem po, po, po wyścigowym. I to jest naprawdę niezmiernie ważne, żebyśmy o tym pamiętali. Ograniczenie tłuszczu będzie sprawiać, że będziemy w stanie zjeść więcej, a dobór produktów, żeby były raczej wysokoenergetyczne, będzie nam pomagał, żebyśmy po prostu byli w stanie to zjeść, bo musimy pamiętać o tym, że dziewczyny tam ciągle jedzą i mężczyźni zresztą też muszą ciągle jeść. To są, e, najprościej mówiąc, zawody może nie kolarskie, ale w jedzeniu. Ten, kto więcej w stanie, da radę zjeść, bo z etapu na etap ten apetyt spada, bo wysiłek to potęguje. Też wiele osób mnie pyta, Damian, ale dlaczego jest tak, że ja w dni wolne mam takiego pacmana, że tak powiem, mogę jeść, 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 a w dni treningowe nie? No dlatego, bo wysiłek fizyczny będzie sprzyjał ograniczeniu apetytu, mniej nam się chce jeść, a szczególnie bardzo intensywny wysiłek, a jak wiemy, zawodowy peleton to już jest bardzo intensywny wysiłek. Zatem to są takie podstawy, które musimy stosować. Ja jeszcze ustaliłem taką jedną zasadę, że do wyścigu jemy słodkie, po wyścigu wypijamy słodki koktajl, no bo te produkty są naturalnie słodkie, ale już potem wszystko na wytrawnie, czyli ryże, kasze, makarony, tego typu produkty, pieczywo, ale wszystko na wytrawnie, z dodatkiem mięsa, z dodatkiem jajek, z dodatkiem jakichś jogurtów nawet, ale zawsze tak, żeby ten profil smakowy był odpowiedni, bo musimy pamiętać o tym, że jeżeli codziennie byłoby jedzone samo słodkie, jeszcze na wyścigach jest słodkie, to by byłby problem.
Mhm.
Ale dobra, mamy już zaopatrzony ten okres przedwyścigowy. Śniadanie jest zbilansowane, ale bogate w około e, ilości dwóch gramów węglowodanów na kilogram masy ciała. Tyle powinno gdzieś być. Powinno być to lekkostrawne śniadanie z ograniczoną ilością tłuszczu, po to, żeby sprawnie wejść w etap. I teraz jeżeli mamy etap, To generalnie pracując z amatorami, nigdy nie koncentrowałem się na tym, kiedy co zjeść, no bo to też jest ważne, bo nie patrzyłem na profil treningu zawodnika, po jakiej trasie będzie jechał. Tutaj już musiałem weryfikować trasę, żeby wiedzieć, żeby jej polecić na przykład zjeść ten żel dziesięć minut przed podjazdem, tak żeby dała radę go przejechać, a na pewno nie na podjeździe, gdzie ona nie będzie miała siły ani czasu, żeby sięgać po to ręką, ale też odpowiednio zaopatrzyć ją na przykład w żele bogate w kofeinę na dwadzieścia minut przed kreską. Aga na Vuelcie miała swoje dwa etapy. Na jednym była szósta, na drugim dziesiąta i właśnie tam ustaliliśmy to w ten sposób, żeby ta kofeina skoncentrowana była w niedalekiej odległości od finiszu. Całe szczęście organizatorzy wyścigów mają te profile przy prędkościach odpowiednich, o której będą na mecie, zatem to znacznie ułatwia sprawę, oglądanie profilu też. To nie wyścigi dla amatorów, gdzie często tylko jest track i trzeba wszystko zgrywać. Tam, jak sam wiesz, no bo ty się też przygotowujesz do tych wszystkich wyścigów, myślę, że podobnie jak ja.
Tak. Tak, tak, no ja też mam całą trasę, mam profil, mam tą godzinówkę tak zwaną, gdzie to jest wszystko rozpisane przy takiej średniej, przy takiej średniej, przy takiej średniej, więc tak, no oczywiście, że tak, bo przygotowując się do wyścigu mam takie materiały.
Musimy jeszcze pamiętać, że bufety są w określonych miejscach, żeby w określonym miejscu był ten bufet. I o czym jeszcze musimy pamiętać, o czym ja w sumie zapomniałem od początku, że przecież zawodowi kolarze nie mają bidonów siedemset pięćdziesiąt albo litrowych, to nie ultra, to nie amatorzy, tylko każdy bidon ma maksymalnie pięćset mililitrów. Zatem trzeba tak ustalić liczbę płynów i stężenie płynów w środku, bo w przypadku zawodowców korzystamy już z napojów wysokowęglowodanowych, nie z izotoników typowych, ale pracując właśnie z taką osobą, i to chciałem powiedzieć, nie będę nikomu udzielał rad dotyczących ustawiania odżywiania przy napojach wysokowęglowodanowych, bo to są hipertoniki, które odwadniają, a ja muszę dobrze znać zawodnika, sprawdzić z nim różne metody, aby to odpowiednio zaplanować. Tak, żeby nie doszło do tego odwodnienia. Bo jeżeli pojawi się odwodnienie, a na pewno wiesz, że skutki są ogromne, to w zasadzie wyścig już, taki siedmioetapowy wyścig, jak w trzecim dniu zdarzy się odwodnienie po etapie, to już możemy zapomnieć. Dwa, trzy dni to jest czas, kiedy organizm wróci do siebie. To nie jest tak, że jak, nas, jak się odwodnimy, to wypijemy dwa litry wody i już po problemie. Nie, to tak nie działa. Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, to dojście do siebie po takim etapie często po prostu wykracza już poza wyścig, bo mamy do czynienia z zawodowcami, których poziom sportowy jest bardzo wysoki. Każda zawodniczka jest na bardzo wysokim poziomie sportowym, dlatego musimy doprowadzić do sytuacji, w której taka nie będzie miała miejsca kosztem wszystkiego. Można stosować glicerol przed etapami, a można też dbać o odpowiednie stężenie płynów. Całe szczęście, na razie jest chłodno, jak wiemy. Teraz leci Vuelta Burgos, piętnaście szesnaście stopni na etapie, w nocy osiem, zatem nie ma dużego ryzyka, u, nie ma dużego ryzyka odwodnienia poprzez utratę elektrolitów z potem. To jest trochę łatwiej, ale Tour de France już takie kolorowe nie będzie, na pewno.
A szczególnie Vuelta.
Dokładnie.
E, Co dalej?
Posiłki powyścigowe.
Kolejny element.
Tutaj miałem bardzo dużą rozbieżność, bo ja jednak planuję w trochę inny sposób. Staram się dostarczyć w tym posiłku bardzo dużą liczbę węglowodanów. I taki posiłek jest skonstruowany według zasad, które już zresztą omawialiśmy. zero przecinek trzy grama białka na kilogram masy ciała i od jeden do czterech gramów węglowodanów. Ja tutaj przyjmuję zwykle dwa, dwa i pół po takich etapach, bo jednak tutaj trzeba naprawdę solidną porcję spożyć. Takie koktajle projektujemy już indywidualnie, to wszystko przygotowuje drużyna po moich radach. Jeżeli mówię tutaj pracując z Agą, a więc o, to, te, o tym też musimy pamiętać, żeby ten koktajl potreningowy był. No i cierpka wiśnia. To, co się widzi, ciągle nawet Aga mi wczoraj wysłała zdjęcie, bo teraz jedzie Vuelta Burgos, jak stała oparta o autobus po etapie, a ona się strasznie zmęczyła na finiszu, widać było po tych zdjęciach, że walczyła. Stanęła tak obusa i piła to i taką minę miała i mi wysłała, że tak już mam dosyć tego pić, czy coś w ten deseń, bo to tak zdjęcie to pokazywało. Ale każdy zawodowy kolarz po etapach cierpką wiśnię przyjmuje i tutaj w zasadzie wielkich różnic nie ma, bo to jest stałe. Ale też wiele osób mnie pyta, Damian, ale jak są takie wyścigi etapowe, czy w ogóle dni wyścigowe, to brać tą omegę, witaminę D, czyli to, co omawialiśmy w kwestiach suplementacji? Tak. Niczemu to nie przeszkadza, wszystko bierzemy jak braliśmy, tylko dodajemy tą cierpką wiśnię w tym momencie. E, mówiliśmy już trochę o płynach, ale stałe uzupełnianie płynów, elektrolitów jest niezmiernie ważne, szczególnie przy tym typie odżywiania w zawodowym peletonie. Musimy o tym pamiętać. Właściwy udział błonnika, no bo o tym się nie mówi. Wydaje się, że powinno się jeść tylko te węglowodany, ale nie wszystkie rodzaje węglowodanów mają dużo błonnika, jednak warto jeść te warzywa, przełamać ten profil smakowy. Ja na swoim przykładzie mogę powiedzieć, jak robiłem objazdówkę gór po trasie Race Around Poland, to było dwa lata temu, przez trzy, dwa pier-, trzy pierwsze dni, aż dojechałem z Rzeszowa w okolice Ustronia, jadłem tylko takie przetworzone jedzenie. Jednego dnia na kolację kupiłem sobie parówki z chlebem, takie suche, bo nie miałem kuchni, to było, wiesz, takie pakowanie się i szukanie noclegu na szybko, ale wtedy tego trzeciego dnia powiedziałem, że już nie mogę. Kupiłem sobie fajne produkty w sklepie, pogotowałem sobie, bo miałem kuchnię. Boże, jakie to było fajne. Jeszcze warzywa, wreszcie warzywa były. Bo jednak trzeba przełamywać ten profil smaku, ale udział błonnika będzie sprzyjał wypróżnieniom i jakby nie boimy się tego powiedzieć, bo w pewnym momencie możemy doprowadzić do problemów żołądkowych, jeżeli będzie zbyt mało błonnika, ten cykl wypróżnień nie będzie się zgadzał i po prostu po pierwsze zawodnik będzie cięższy, po drugie ociężały, po trzecie nie będzie mógł jeść. Zatem o tym też musimy pamiętać, aby ten układ pokarmowy wbrew pozorom dobrze pracował, a więc ta dieta powinna być zbilansowana, ale z ograniczeniem ilości tłuszczu w tym momencie, aby było to lepiej przyswajalne.
E, nie musimy się bać produktów przetworzonych i typowego cukru, bo jednak to są bardzo długie etapy, e, bardzo wiele dni wyścigowych i po pewnym czasie możemy doprowadzić do stanu, w którym rzeczywiście to odżywianie będzie trudne. Dlatego nie bójmy się używać żelków, żelek, czy nie jakichś płatków cornflakes, jakichś mocno przetworzonych produktów, których na co dzień nie używamy, bogatych w cukier, bo one będą nam pozwalały właśnie tą energię dostarczyć. I to jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać. A już, że w zasadzie można powiedzieć, e, jeszcze kolejna rzecz jest niezmiernie ważna. Nie wiem, czy słyszałeś kiedyś o produktach FODMAP. E, One są wysoko fermentujące.
No słyszałem, tak. Słyszałem też od ciebie już, wspominałeś.
Mhm. Ogólnie jest tak, że spożywając bardzo dużo liczbę węglowodanów, tam jest w statystykach około siedemdziesiąt procent sportowców cierpi na problemy żołądkowe i jelitowe. Jeżeli produkty są wysoko fermentujące, e, takie jak na przykład, e, najprościej mówiąc, buraki wysoko fermentują, o ile dobrze pamiętam, e, to w tym momencie powinniśmy, czy na przykład jabłka, powinniśmy unikać takich produktów z racji tego, że będą niekorzystnie wpływać na e, trawienie, bo one wysoko fermentują w żołądku i po prostu większość czasu zajmuje opróżnianie, ten pasaż i w ogóle trawienie. Zatem to powi-, na to powinniśmy też zadbać, żeby te produkty były z grupy FODMAP. A o co tak najbardziej powinniśmy zadbać? Żeby słuchać zawodnika. Jeżeli zawodnik mówi, ja już nie dam rady tego zjeść, trzeba znaleźć inną koncepcję, bo on musi jednak dostarczyć tej energii, nie można pominąć posiłku, bo jeżeli w drugim dniu pominiemy posiłek, to czwartego dnia to się odbije. I to było widać, może mówię mocno stronniczo, ale na ostatnim etapie Aga poszalała i wszyscy byli zdziwieni w sumie, że tak poszalała. Wygrała premię e, górską, zatem wydaje mi się, e, że to odżywianie zadziałało, czyli ta kumulacja, ilość tych węglowodanów z dnia na dzień opóźniała proces przemęczenia. No bo pamiętajmy, że ona mogłaby to kontynuować i dwa miesiące, tylko w pewnym momencie byłaby kreska. A my próbujemy tej kresce zapobiegać, żeby jak najdłużej organizm był w stanie pracować. Więc to są takie typowe klucze. Z tego amatorzy mogą wyciągnąć bardzo dużo, chociażby cierpka wiśnia, chociażby udział składników w ciągu dnia po etapie. No bo dobrze wiemy, że jak się na przykład na Tatra Road Race czy jakimś innym takim etapowym wyścigu, który mamy w Polsce, jest dużo takich typów, e, zwykle leci się na pizzę, prawda? No bo to jest nagroda po wyścigu. Tylko pizza jest bardzo tłusta, a więc jest niekorzystna w tym momencie. Dlatego nie będzie to dobra metoda. Dlatego jednak to żywienie ja zawsze zalecam. Jak mój podopieczny jedzie etapówkę, weź pokój z kuchnią, będziesz sobie sam gotował. Od jeden posiłek z restauracji może być jako nagroda, ale generalnie trzeba to wszystko odpowiednio zaopatrzyć.
Słuchajcie, no myślę, że kolejna fajna lekcja już z poziomu no, World Tourowego, można, mo, można by powiedzieć, ale również dla amatorów, chociaż z tego wszystkiego, co mówisz, znaczy mnie się to wydaje na tyle skomplikowane, że ja bym, ja bym zapytał dietetyka, to znaczy nie, nie robiłbym sobie tego sam, no bo też nie mam doświadczenia żadnego, żeby sobie takie rzeczy samemu robić i wydaje mi się, że to jest lepsza droga, ale może drogą jest też właśnie posłuchanie tego, co w poprzednich odcinkach i w tym e, cyklokliniki Damian opowiadał, bo, no bo tak jak mówię, to już rozmawiamy z poziomu World Touru i, i, i to jest naprawdę już wiedza, która jest sprawdzona, która się y, sprawdziła naprawdę w trudnych warunkach.
Ale również dla amatorów. Mhm.
Także polecam, polecam Wam kolejne odcinki Cyklokliniki. Nie przestajemy działać, nie przestajemy rozmawiać. Damian, jak sam mówi, bardzo się lubi tą wiedzą dzielić i ja się cieszę, że się go udało do Tour de Toura ściągnąć, złapać i że, i że tą wiedzą możemy się razem z Wami dzielić. Także dziękuję Ci za kolejną lekcję. Trzymam kciuki za Agnieszkę oczywiście w kolejnych wyścigach.
Ja tylko dodam, że to wszystko, co dzisiaj omówiliśmy, było już w poprzednich odcinkach, więc jeżeli coś dla Was będzie niejasne, wróćcie do poprzednich odcinków. Fajnie je oglądać od początku, bo my mimo wszystko tworzymy taką historię trochę z tych e, odcinków, dlatego one tematami są ustalone w ten sposób, abyście z każdym kolejnym odcinkiem wchodzili trochę level wyżej. Dlatego jeżeli coś jest dla Was niejasne, wróćcie do poprzednich odcinków.
A jak Aga wróci do Polski po kolejnych wyścigach, to myślę, że z nią też uda się porozmawiać. Także teraz e, zapraszamy na kawę, o której też było w naszych odcinkach. Możecie kawę postawić. A ja Ci bardzo dziękuję, Damian, za kolejny odcinek i do zobaczenia po Mistrzostwach Europy. Mam nadzieję, że wygramy.
Dziękuję bardzo. Czołem, trzymajcie się.